No, koń to wtedy w gospodarstwie to na to ciężko nie pracuje, bo jak jakieś ciężkie roboty takie, no to wynajmuje ciągnik prywatnie. A konie to coś to, to obredlić ziemniaki, zaorać gdzieś tam jakiś ogród, czy co, no to to jemu co to? Rozrywka nawet na takim gospodarstwie trzechhektarowym.
Tak, уже кончил, то что ему потрібно? Для них каструля не потрібна. Chodź no, chodź.
No teraz chcą skupić wszystko swojskie, no żeby mleko takie, jajka, ser, masło. No to nie ma. Ludzie, ludzie po prostu tego już nie produkują. Kurki to trzymało się, to i swojskie jajka nosiło się do sklepu. A ta swojska kura to po prostu trawki po dziobie i, i żwirku tam po, po dziobie. O, a teraz co na tych fermach? Ona tylko patrzy do, na żarówki i musi jeść, i musi się nieść. No, mięso swojskie to, to słoninę nawet soliło się w takich y, skrzynkach y, drewnianych y, solą. To leżało do roku czasu i było smaczne wszystko. Y, łopatki znowu, to też suszyło się na, y, na strychu i soliło się. A teraz to wszystko zanika, ta tradycja. Na wiosnę, no, to produkty swoje, wędliny, czy no wszystko to. To było i smaczne, i wytrwałe. A teraz jak kupisz ze sklepu jakieś wędliny, to muszą szybciej do lodówki, bo zaraz będą albo zielone, albo jakieś tam.
No, бачиш, jak bez paniki.
Kiedyś, kiedyś to było pod dostatkiem u każdego rolnika krów i to było obornikiem pod dostatkiem. O. O, i to wszystko, nikt tych nawozów nie było po prostu za co nawet i kupować. O.
No, kiedyś, kiedyś dawali, no, obornik, no to może to wolniej rosło wszystko, ale było ekologiczne. No, sprzęt, sprzęt ten swój mam, jak brony konne, kultywator, plug, obsypnik do ziemniaków, no i tym tak użytkuję wszystko. No, parę lat temu to jeszcze we wsi to było choć tych parę koni, a teraz już tylko został u mnie, jeden na, na całą wieś.